Cześć widzowie. Dzisiaj e, o, wędrowny handlarz, fajnie. A nie, ty nie sprzedajesz nic fajnego. Dzisiaj nazbierałem sobie dużo żelaza. To było widoczne w tle na pewnym odcinku, e, który się pojawił. Miał tytuł Jak zrobiłem swojego skina, albo jak powstał mój skin. W zależności jak to nazwałem. Nie zamykaj mi drzwi przed nosem. No i dobra, i teraz sobie przyszli, yy, przyszliśmy i spróbuję przepalić to żelazo. To spróbuję, przepalę to żelazo. Yy. Ogólnie dzisiaj postanawiam nagrać jeszcze jedną taką historię. Tylko może właśnie z czymś innym w tle. Trochę jedzonka bym sobie przepalił. O, kompostownikiem można przepalać. Dobrze wiedzieć. No i zabrakło. Schodami mogę przepalić. Schody mi nie są do niczego potrzebne. Ogólnie potrzebuję żelaza, żeby zrobić yy, kowadło. Dwa bloki to już to za mało. dwadzieścia dwa, zobaczmy. Potrzebuję więcej. Tak. Piec hutniczy by się też przydało zrobić. Jest dzisiaj dzień dziewiąty. A my już mamy... <laughs> E, opowiedziałem, dlaczego mam takiego śmiesznego skina, dlaczego mi oczy tak nie mieszczą się. Po prostu go tak zrobiłem. Chciałem spróbować własnych sił w robieniu skina. Troszkę mi to nie wyszło, ale ważne, że jest. Jest, mamy to kowadełko nasze pierwsze. Hop, i tylko teraz nie mam gdzie je postawić. Albo w sumie mam, bo tutaj jakby to rozkopać, to chyba się nic nie stanie. O, stanie. Ale możemy to przecież zabudować. Hop, hop, hop. No i nawet ładniej wygląda. Hmm. Bo ładna taka niebieska rączka. Ogólnie ładnego koloru mi wyszedł ten skin.
Dobra. Mam jeszcze pięć żelaza. Yy. Wynocha. A tu coś trzeba... A no tak, tu, tu kowadełko postawimy. Ale jeszcze to, ten jeden dirt trzeba zamienić na deseczkę. Teraz kładziemy kowadełko. Ciebie stąd wyproszę. No i gotowe. Mamy, mamy to kowadło. I teraz możemy wziąć za niestety mordowanie krów i zbieranie yy, trzciny. O, widzę, że tam rośnie trzcina. Zrobię sobie farmę trzciny blisko domu. Może nie automatyczną, ale i tak powinna być dość wydajna. Yy. Dobra, a więc zbieramy tą całą trzcinę. Tylko trzy? Myślałem, że będzie tu więcej. No nie, nie ma więcej trzciny. A nie, jest jednak więcej trzciny. Ale tylko troszkę tej trzciny. Dobra, troszkę to i tak więcej niż nic. Kto wie, może jeszcze gdzieś zauważymy tą trzci- trochę trzciny. Dobra, powinniśmy mieć sześć trzciny, tak. Mamy sześć, sześć trzciny. No i kurde, nie, zau- nie zauwa-, nie widzę nigdzie trzciny. Dobrze, że moja wioska nie znajduje się na łące, bo byłoby słabo. Bo bym nie mógł na przykład zabijać świn. Świń. Też mamy taki ładny lasek tutaj. Ale szkoda, że trzciny więcej nie ma. Trzciny potrzebuję. Trzciny. Szkoda, że trzcina jest taka rzadka. Uuu, nowa jas... Nie. Nie jest to nowa jaskinia. Może zdołam... Aż. Wiedziałem, że to może być błąd. Dobra, mam jakieś blos- bloczki, mam deseczki. Dobra, trzciny, trzciny. Czy ja tam widzę trzcinę, czy z widy mam? Ej, no czemu tak mało trzciny? To jest tyle piasku, no. Tyle, no może nie aż tak dużo, no ale jest sporo tego piasku.
Może z drugiej strony spróbuję. Mamy tylko sześć trzciny, a potrzebujemy na papier, żeby zrobić książki, jakoś je zenchantować. I, I tak kowadło pewnie nam padnie. Tam widzę trzcinę. I tam widzę trzcinę. I tam widzę trzcinę. Dobra, po tej stronie jest o wiele więcej trzciny. I tu widzę trzcinę. Dobra, tej trzciny jeszcze jednak będzie, trochę jednak będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tam jeszcze, dobra, tej trzciny jednak jest dużo. Tutaj jest trzcina. Tam jeszcze była trzcina. I tu była trzcina. Czy nie tu, tylko troszkę dalej. Na przykład, o, tutaj jest sporo tej trzciny. Proszę bardzo. Zbieramy wszyściutko. I tutaj już jest sporo tej trzciny. Ciekawe, czy będę miał stak trzciny. dwadzieścia cztery. No, całkiem nieźle. Jeszcze tutaj sobie... O, tu się za zaczyna nowy biom. Nie jest to łąka, ale też się cieszę, że to nie jest łąka. O, tulipany. Warto wiedzieć, że tu rosną. Bardzo ładne kwiaty. No, wiedziałem, że tu widziałem jeszcze trochę trzciny. Trzcina mi się bardzo, bardzo przyda. O, i jest ul. Dobra. What? Dobra, coś mi scrollo. Co jest? Ale scroll. Znaczy scroll, no coś tu się stało. Nie wiem do końca co. Bierzemy sobie te uprawy, żeby zrobić własną farmę pszenicy. Bo pszenica jest potrzebna.
Dobra, wszystko zebrane. Mam dwadzieścia dziewięć tego. Nie no. Możemy im trochę zasadzić tego. Żeby mieć taką dodatkową farmę. Jakby stamtąd coś nie wyszło. Dobra, myślę, że tyle starczy. A, teraz mój domek jest tam. Trzeba zapamiętać, bo wybrałem sobie taki dość spory, ale jednak taki domek w środku wioski. Ej, co ty tu robisz? Ja cię tu nie prosiłem. Nie zapraszałem cię, jasne? Nie zapraszałem cię. No nie zapraszałem cię, ty villagerze, ty jeden. A, bo podchodzisz do wędzarki. No i wynocha. Dobra. Jaja sobie robisz. Wynocha. Nikt cię tu nie zapraszał. Wynocha, wynoś się. Ej. Bo cię walnę normalnie. A zresztą, po co mi taki villager? Można go przerobić w sumie... Aha. Dobra, mam dość. Co to za nieładne podwyżki cen mi dajesz? Co? Co ty mi za podwyżki cen dajesz? No, należało mu się. Dobra, teraz trzeba golema znaleźć. Widział to? Nie widział. Dobra, trzeba tego golemcia zabić.
On jest bardzo młody. Zabierz go na smycz lepiej.
Dobra. No chodź tu, no chodź tu. Dobra, myślę, że to będzie dobrze. Raz, dwa, trzy. Ej, halo. No nie. Nienawidzę tego laga. Bo on nie może przez to przejść. No właśnie, i bym zginął. Tu było już tyle prób y, robienia, zabijania golemów,
On może wejść jeszcze raz. To.
że to głowa. No. Potrzebuję żelaza. O, pięć dropnął. Fajnie, fajnie. Dobra, trzeba tą wioskę trochę posprzątać. Przede wszystkim trzeba będzie zenchantować miecz.
Dobra, myślę, że całkiem ładnie już to wygląda. Jeszcze tutaj, o. Dobra, ile mam trzciny? Mam trzciny dwadzieścia siedem, więc posadzę sobie... Da się tak posadzić? Nie da się. Da się tylko nad wodą, tak?
Nie, tylko może na piasku.
Dobra, dobra. I... O, dobra. Tu mamy wodę, więc będziemy, więc będziemy musieli e, sadzić sobie tam trzcinę. No tak. Dobra, mamy to. On mi podwyższył trochę cenki. Y, tym razem dropnął trzy żelaza. Ale i tak jestem dość zadowolony. To jest dobry dropik. Y, na pewno trzeba będzie, skoro mam już trochę trzciny, a... O, proszę bardzo, tutaj rośnie nasza mała faremka trzciny. Ej, gdzie ta trzcina? Zasadziłem ją gdzieś dalej, czy gdzieś bliżej? Ej, gdzie ta trzcina? Ej, serio, widzowie, gdzie ja zasadziłem tę trzcinę? Może dalej gdzieś. Na pewno była gdzieś przy tym, przy tym jeziorku. No gdzie ta trzcina jest? Może z drugiej... Nie no, z drugiej strony? Nie, nie zasadziłam z drugiej strony. Ona musi być gdzieś tutaj. No bo co, jak, jak miała niby zniknąć? Albo chyba tam było. Nie no. Ej, serio, gdzie ta trzcina? Teraz będę tej trzciny szukać. A tu jest! Zapomniałem, że tu ją sobie wkomponowałem. Dobra, to trzeba zrobić do niej dróżkę.
Co?
Bo tyle jej szukałem. Trzciny. Dobra. Hop, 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 hop. Do mojego domku.
I zrobię sobie swój własny domek.
Dobra. Hop, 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 hop. Żeby nie było za duża odległość. No i tutaj już dojdę. Ale na wszelki wypadek jeszcze tutaj. No i dobra, i tutaj mamy drogę do farmy. E, jeszcze... Dobra. Teraz robimy sobie papier.
Powiem sobie cztery książki. O nie, ja nie mam enchanting. Ja nie mam stołu do enchantowania. Czyli nie zenchantuję. Potrzebuję książki. Samo kowadło mi nie wystarczy. Całkiem już zapomniałem.
Nawet dwa D.
Ale dobra, teraz trzeba trochę pozabijać owieczek.
A ma swoje villagery. On jest? Zobacz coś.
Dobra. Bam! Jedna ow... No tak, nie mam miejsca. Co by tu wyrzucić? Co jest mi kompletnie niepotrzebne.
Nie no, nasionko. D.
To też mi niepotrzebne. To mi jest potrzebne. To mi też niepotrzebne. To mi jest potrzebne. To mi jest niepotrzebne, to mi jest niepotrzebne. I to tyle. Dobra. Dwa. Jeszcze jedna owca. Jeszcze jedna owieczka. Zesp się, bo będę musiał tamtą zabić, coś tam w, przy domkach. No owieczko, ja tu przychodzę, żeby cię zabić, a ty się chowasz. No dobra. No dobra widzowie, dzięki za oglądanie. Chyba dzisiaj nie zdobędziemy tego.
Potem.
Pa. No.